Nie mogę już dłużej trzymać w sobie strachu przed twoją utratą. Każda minuta z dala to agonia, która mnie pochłania, a myśl o braku kolejnej szansy dławi mnie. Nie chcę, żeby niepewność zwyciężyła. Muszę spojrzeć w twoje oczy, poczuć, że wciąż jest czas, że nadal istnieje my. Kiedy nasze spojrzenia się spotkają, wiem, że wszystko nabierze sensu. Wszelkie wątpliwości znikną. Już jestem w drodze i nie pozwolę, żeby żal napisał naszą historię. Nie wiem, czy potrafisz sobie wyobrazić, jak to jest być po drugiej stronie tego oczekiwania. Każda cisza to nieskończone echo, każda wiadomość, która nie przychodzi, wydaje się mówić mi, że już jest za późno. Ale nie mogę tego zaakceptować, nie bez walki o nas. Może tego nie zauważasz, ale moje serce krzyczy za tobą każdą sekundą. I te słowa już nie wystarczają. Potrzebuję być tam, przed tobą, żebyś zrozumiała wszystko, czego nie potrafię powiedzieć tekstami, rozmowami czy jakimikolwiek wymówkami, które do tej pory wymyśliłem. Prawda jest taka, że utrata ciebie nigdy nie była dla mnie opcją. Nawet kiedy byłem na tyle głupi, żeby udawać, że wszystko jest w porządku, lub kiedy pozwalałem, żeby duma mnie zatrzymywała. Wiem, że popełniłem błąd. Wiem, że czas, który pozwoliłem minąć, stworzył między nami tę odległość, ale proszę, posłuchaj mnie. Ta odległość nie musi być trwała. Ona nie musi być końcem. Jestem gotów stawić czoła wszystkiemu, co konieczne, żeby to zmienić. Bo myśl o tym, że może cię już nie być w moim życiu, przeraża mnie bardziej niż jakikolwiek błąd, który kiedykolwiek popełniłem. Nie chcę, żeby nasze wspomnienia stały się tylko pamiątkami czegoś, co mogło się wydarzyć. Chcę, żeby były początkiem czegoś, co może być znacznie większe. Czegoś prawdziwego, czegoś, co tylko my możemy zbudować razem. Wiem, że może jesteś zmęczona czekaniem, a może stworzyłaś bariery, do których powstania sam się przyczyniłem, ale obiecuję, że tym razem się nie wycofam. Nie pozwolę, aby strach lub moje porażki przemawiały głośniej. Pokazuję ci teraz, z każdym krokiem, który robię w twoją stronę, że tu jestem, że zawsze byłem, nawet jeśli tak nie wyglądało. Chcę spojrzeć ci w oczy i zobaczyć pewność, że jest jeszcze jedna szansa. Chcę poczuć ciepło twojej obecności i udowodnić, że nie pozwolę, by niepewność lub wątpliwości nas pokonały. Ponieważ jesteś czymś więcej niż chwilowym pragnieniem, czymś więcej niż jedynie częścią mojego życia. Jesteś tym, co nadaje wszystkiemu sens. Bez ciebie rzeczy stają się puste, bezbarwne, bez celu. Wiem, że mogę wydawać się desperacki i może rzeczywiście tak jest, bo stawką tutaj jest coś, czego nie mogę zastąpić. Nie ma innych możliwości, gdy chodzi o ciebie. Jakby za każdym razem, gdy cię widzę, jakaś część mnie wracała do życia. Każdy twój uśmiech roznieca nadzieję, którą myślałem, że straciłem. I jeśli jest choćby najmniejsza szansa, że czujesz to samo, Nie mogę jej przegapić. Wiesz, że nie jestem dobry w pięknych słowach, ani w wielkich, wyćwiczonych gestach, ale to tutaj ta wiadomość jest najuczciwszą rzeczą, jaką kiedykolwiek zrobiłem. To moja próba przełamania tej ściany, która wydaje się być tak solidna między nami. Jestem gotów zrobić wszystko, co konieczne, aby pokazać, że jestem tutaj w całości, bez masek, bez wymówek. Jestem gotów wysłuchać wszystkiego, co masz do powiedzenia. Jeśli jesteś zraniona, jeśli jesteś zła, jeśli uważasz, że nie ma już powrotu, akceptuję to. Bo jedyna rzecz, która teraz ma dla mnie znaczenie, to żebyś wiedziała, jak wiele dla mnie znaczysz. Nawet jeśli jest za późno, nawet jeśli wydaje się to niemożliwe, muszę spróbować. Musisz wiedzieć, że myśl o tym, że mogłoby cię już nie być w moim życiu, jest nie do zniesienia. Lubię każdy nasz szczegół. Te długie rozmowy, które wydawały się nigdy nie kończyć. Te komfortowe milczenia, w których nie musieliśmy nic mówić, aby się zrozumieć. Sposób, w jaki twoje oczy błyszczą, kiedy jesteś szczęśliwa, i sposób, w jaki zmienia się twój głos, kiedy jesteś zmęczona. Wszystkie te wspomnienia mnie prześladują i nie chcę pozwolić, by stały się tylko niezrealizowaną tęsknotą. Jeśli możesz mnie usłyszeć, jeśli możesz dać mi chwilę, abym to wszystko wyjaśnił, patrząc ci w oczy, obiecuję, że nie zmarnuję tej szansy. Chcę być lepszym człowiekiem dla ciebie, kimś, kto nie ucieka w trudnych momentach, kto nie kryje się za strachem czy dumą. Jestem w drodze. I podczas gdy się zbliżam, każdy metr wydaje się nieść ciężar moich błędów, ale także nadzieję na nowy początek. Nie oczekuję, że wszystko rozwiąże się jednym słowem czy uściskiem. Wiem, że to zajmie czas, że będę musiał udowodnić, że moje intencje są prawdziwe. Ale jestem na to gotów. Bo to, co czuję do ciebie, jest warte każdego wysiłku, każdego wyzwania. Wiem, że nie mam prawa niczego żądać, ale proszę o jedno. Bądź otwarta na to, by mnie usłyszeć, spojrzeć mi w oczy i poczuć chociaż przez chwilę to, czym jeszcze możemy być. Pozwól mi walczyć o nas. Pozwól mi pokazać, że nadal warto próbować. A jeśli po tym wszystkim zdecydujesz, że już nie chcesz, zaakceptuję to. Ale przynajmniej zrobię wszystko, co mogę, by nie stracić cię bez walki. Proszę, czekaj na mnie. Jestem prawie tam. Wiem, że może to wyglądać na desperacki apel i może faktycznie tak jest. Ale prawda jest taka, że nie mogę tego dłużej trzymać w sobie. To tak, jakby jakaś większa siła pchała mnie do ciebie, jakby każda cząstka mnie krzyczała, że jeszcze jest czas, że możemy to wszystko naprawić. Nie chcę, żeby wszystko było tak, pozostając w środku tej pustki. Ta cisza, ten dystans powoli mnie zabijają. Nie wiem, czy czujesz to samo, ale nie mogę już dłużej ignorować, co między nami jest. Nie chcę udawać, że wszystko jest w porządku, że wszystko jest załatwione, bo tak nie jest. Sam fakt wyobrażania sobie, że możesz myśleć o przyszłości bez mnie, Niszczy mnie od środka. Głęboko w środku, może ci jeszcze zależy, może jest w tobie coś, co również walczy o zachowanie wspomnienia wszystkiego, co mieliśmy. Jeśli to prawda, jeśli jest jeszcze choćby nitka nadziei, to muszę chwycić ją z całych sił, bo wierzę, że mimo wszystko to, co czujemy, nadal tu jest, zakopane pod nieporozumieniami, dumą i niewypowiedzianymi słowami. Chcę, żebyś wiedział, że biorę odpowiedzialność za moje błędy. Myślałem o tym tysiąc razy, co mogłem zrobić inaczej, o każdym momencie, w którym pozwoliłem, by strach lub niepewność przejęły kontrolę. Prawda jest taka, że pomimo moich prób ukrycia tego, byłem przerażony. Przerażony bycia wrażliwym, oddania się całkowicie, straty ciebie i końcowego zranienia. Ale wiesz, co zdałem sobie sprawę? Że strach przed stratą ciebie w sposób, jaki teraz czuję, jest nieskończenie gorszy. Że bycie z dala od ciebie jest najgorszym bólem, jaki kiedykolwiek czułem. Nie chcę, żeby ta historia skończyła się w ten sposób. Chcę, abyśmy mieli prawdziwą szansę na poprawienie, na bycie tym, co wiemy, że możemy być. Nie chcę, żeby nasze plany stały się sfrustrowanymi wspomnieniami. Chcę zrealizować wszystko, o czym wspólnie marzyliśmy, krok po kroku, dzień po dniu. Proszę, nie rezygnuj ze mnie. Nie rezygnuj z nas. Wiem, że nie jestem w pozycji, żeby o to prosić, ale jestem tutaj, błagając o ostatnią szansę. Wystarczy, że pozwolisz mi pokazać poprzez czyny, a nie tylko słowa, że jestem gotów walczyć o to do końca. Chcę być obok ciebie w sposób, na jaki zawsze zasługiwałaś. Chcę być osobą, która cię wspiera, która jest przy tobie w dobrych i złych chwilach. Chcę naprawić to, co zrobiłem źle, odbudować to, co zniszczyłem własnymi rękami. Pamiętam chwilę, kiedy we mnie wierzyłaś. Nawet wtedy, gdy wątpiłem w siebie. Pamiętam, jak na mnie patrzyłaś, jakbyś widziała we mnie to, co najlepsze, nawet gdy ja widziałem tylko wady. To spojrzenie sprawiło, że uwierzyłem, iż mogę być kimś lepszym. I teraz muszę być tą osobą. Chcę odzyskać zaufanie, które we mnie pokładałaś. Chcę pokazać, że już nie ucieknę, że jestem tu, by stawić czoła temu, co nadejdzie, trzymając cię za rękę. Wiem, że to nie będzie łatwe. Wiem, że być może jesteś zmęczona, zraniona, pełna wątpliwości i masz pełne prawo to czuć. Ale proszę, nie zamykaj wszystkich drzwi. Pozwól mi wejść, choćby na chwilę. Pozwól mi udowodnić, że ta historia jeszcze ma sens. Jestem w drodze. Każdy krok, który stawiam, jest cichą obietnicą, że już nie zrezygnuję. Chcę spojrzeć ci w oczy i powiedzieć wszystko, co długo gnieździło się w gardle. Chcę, żebyś poczuła prawdę w moich słowach, żebyś widziała determinację w moich oczach. Jeśli dasz mi szansę, choćby jedną, obiecuję, że jej nie zmarnuję. Obiecuję, że już więcej nie pozwolę, by strach kierował moimi czynami. Tym razem wybieram odwagę. Wybieram nas.
A jeśli przypadkiem myślisz teraz o rezygnacji, proszę, poczekaj jeszcze trochę. Poczekaj, aż dojadę. Poczekaj, aż znów się zobaczymy, aż poczujesz, że jest tam coś, co warto uratować. Nie mogę obiecać, że będę idealny. Nie mogę obiecać, że już nigdy nie popełnimy błędów. Ale mogę obiecać, że już nigdy nie sprawię, abyś wątpiła w to, co czuję. Już nigdy nie sprawię, żebyś czuła się samotna. Jesteś dla mnie zbyt ważna, bardziej niż byłem w stanie przyznać wcześniej. A teraz wszystko, czego pragnę, to szansa, by ci to udowodnić. Proszę, poczekaj na mnie. Jestem prawie na miejscu, a kiedy dotrę, będę gotowy stawić czoła wszystkiemu, co konieczne, aby odbudować to, co jeszcze można uratować. Nieważne, co będzie potrzebne, nie zrezygnuję z ciebie. Wiem, że słowa nie wystarczą. Wiem, że potrzebujesz czegoś więcej niż pustych obietnic, więcej niż przemówień pełnych emocji. Może jesteś zmęczona słuchaniem wciąż tego samego, otrzymywaniem tych samych usprawiedliwień i wymówek. Ale nie jestem tutaj, aby dać ci kolejne usprawiedliwienie. Jestem tutaj, aby pokazać ci, że tym razem jest inaczej. Tym razem nie chodzi tylko o to, czego chcę lub co czuję. Chodzi o to, co zbudowaliśmy, o wszystko, co jeszcze może się stać. Chodzi o to, aby nie pozwolić czasowi zabrać coś, co wciąż ma życie, co wciąż pulsuje w nas. Nie chcę, aby nasza historia skończyła się w ten sposób, z pustymi stronami i kropkami, które nigdy nie powinny zostać napisane. Nie wiem, czy potrafisz sobie wyobrazić intensywność tego, co teraz czuję. To tak, jakby każda komórka mojego ciała krzyczała, błagając o drugą szansę. Szansę na zrobienie rzeczy inaczej, na bycie lepszym, na danie ci tego, na co zawsze zasługiwałaś. Bo wiem, że zasługujesz na więcej niż niepewności, które ci dałem, na więcej niż błędy, które popełniłem. I mimo że strach wciąż jest tutaj, mimo że niepewność nadal próbuje mnie powstrzymać, wybrałem stawić ci czoła z otwartym sercem. Wybrałem być tutaj, bezbronny, bez masek, bez wymówek. Bo musisz wiedzieć, jak bardzo jesteś dla mnie ważna. Musisz poczuć, że wszystko, co teraz mówię, pochodzi z prawdziwego miejsca, z miejsca, które nie akceptuje już kłamstw ani przemilczeń. Jestem gotów wysłuchać wszystkiego, co masz w sobie schowane. Jeśli jest w tobie złość, ból, rozczarowanie, jestem na to gotów. Jestem gotów poczuć ciężar moich wyborów, zmierzyć się z konsekwencjami moich czynów, bo ignorowanie tego, co czujesz, byłoby największym błędem ze wszystkich, a ja nie jestem już gotów popełniać błędów z tobą. Chcę, żebyś wiedziała, że każdy krok, który robię w twoim kierunku, jest próbą odbudowania zaufania, które sam zniszczyłem.
Wiem, że zaufania się nie prosi, a zdobywa. I jestem tu po to, by to zdobyć, nawet jeśli to wymaga czasu, nawet jeśli to wymaga wysiłku, nawet jeśli muszę codziennie się udowadniać, bo jesteś warta każdej sekundy tej podróży. Jesteś warta każdego wysiłku, który muszę podjąć. Chcę być tam, gdy będziesz miała trudny dzień i będziesz potrzebowała tylko kogoś, kto cię wysłucha. Chcę być wsparciem, którego może nigdy nie czułaś, że miałaś. Chcę być kimś, komu znów możesz ufać, kimś, na kim możesz się oprzeć bez strachu przed rozczarowaniem. Bo ostatnią rzeczą, jaką chcę, jest być przyczyną twojego bólu. Chcę być przyczyną twojej ulgi, twojego spokoju. Wiem, że możesz myśleć, że jest już za późno, że niektórych rzeczy po prostu nie da się naprawić, ale wierzę, że to, co czujemy, jest większe niż nasze błędy, że połączenie, które mamy, nie jest czymś, co łatwo się zaciera. Ono wciąż tu jest, żywe, czekające na to, by je odzyskać. Musimy tylko zrobić ten krok razem. Wiem, że potrzebujesz czasu, aby to przemyśleć, że może potrzebujesz przestrzeni, aby to wszystko poczuć. I szanuję to. Ale również wiem, że muszę działać teraz, zanim cisza stanie się ostateczna, zanim ta odległość zamieni się w nieprzebyte przepaście. Nie chcę patrzeć wstecz za kilka lat i myśleć, że pozwoliłem miłości mojego życia wymknąć się z powodu strachu, z powodu wahania. Nie wiem, czy jestem jedynym, który to czuje. Nie wiem, czy nadal myślisz o mnie tak, jak ja myślę o tobie, ale jeśli istnieje choć jedna szansa, jedna jedyna szansa, że ty również chcesz, jestem tutaj, jestem tutaj gotowy, aby zacząć od nowa, zrobić wszystko, co trzeba, pokazać, że nauczyłem się na swoich błędach, jestem gotów się zmienić. Nie chcę, żeby wspomnienia były tylko historiami. Mogłoby być.
Chcę, żeby były początkiem czegoś większego, czegoś, co jeszcze możemy razem zbudować. Chcę patrzeć w przyszłość i widzieć, że jesteśmy ramię w ramię, wspólnie pokonując wyzwania, wspólnie świętując zwycięstwa. Przyszłość, w której nie pozwolimy, aby strach decydował za nas. Jeśli masz jeszcze jakieś wątpliwości, spójrz mi w oczy, kiedy przyjdę. Spójrz głęboko i zobacz prawdę w nich. Zobacz, że jestem tutaj całym sobą, bez zastrzeżeń, bez ukrytych zamiarów. Że jestem tutaj, bo wierzę w nas. Bo wierzę, że mamy jeszcze coś zbyt cennego, by to stracić. Jestem już prawie tutaj, a kiedy będę przed tobą, nie poproszę cię, żebyś zapomniała, co się stało. Nie poproszę, żebyś zapomniała o bólu lub udawała, że nic się nie wydarzyło. Poproszę tylko o jedno. Żebyś pozwoliła mi spróbować. Żebyś pozwoliła mi pokazać, że nadal warto. Żebyś dała mi szansę odbudować to, co zostało zniszczone. Jeśli potem nadal będziesz uważać, że nie ma już drogi dalej, zaakceptuję to.
Ale przynajmniej będę mógł spojrzeć ci w oczy i wiedzieć, że zrobiłem wszystko, co było w mojej mocy. Że nie poddałem się bez walki. Że nie pozwoliłem, aby żal mnie pochłonął bez próby. Czekaj na mnie. Jestem w drodze, tym razem nie ucieknę. Wiem, że być może czytasz to z ciężkim sercem, z mieszanką złości i wątpliwości. Może myślisz, że już słyszałeś dosyć, że te słowa nie mają już wagi. I rozumiem to. Rozumiem, że po tak długim czasie sama mowa niczego nie rozwiązuje. Ale jestem tutaj. Nie żeby się usprawiedliwiać, nie żeby obiecywać coś, czego nie mogę dotrzymać, ale żeby udowodnić, że teraz to jest prawdziwe. Każdy krok, który stawiam w twoją stronę, niesie pewność. Muszę to zrobić dobrze. Muszę być u twojego boku bez zastrzeżeń, bez omijania prawdy, bez wahania. Bo nic, absolutnie nic nie ma sensu, jeśli cię tu nie ma. I prawda jest taka, że bycie z dala od ciebie mnie zmieniło. Ten ból niepewności, czy wciąż jesteśmy możliwi, niepewność, czy wciąż o mnie myślisz, zmieniła mnie w sposób, którego nawet nie potrafię wyjaśnić. Wydaje się, że dopiero teraz widzę wszystko wyraźnie, dostrzegam, co naprawdę jest ważne. Ty się liczysz. Twoje głos się liczy. Twój uśmiech się liczy. Sposób, w jaki dbasz o mnie. To wszystko sprawia, że naprawdę chcę być lepszy. Wiem, że straciłem zbyt dużo czasu, aby to zrozumieć, ale teraz, kiedy wiem, nie mogę po prostu pozwolić temu uciec. Nie chcę już patrzeć na telefon i czekać, aż pojawi się twoja wiadomość. Nie chcę już żyć przypuszczeniami, cichymi nadziejami. Chcę być obecny. Chcę, żebyś wiedziała, bez cienia wątpliwości, że jestem tutaj dla ciebie i że nigdzie nie idę. Pamiętam tyle razy, kiedy mówiłaś, że chcesz tylko, żebym naprawdę był przy tobie. Żebym przestał uciekać, żebym stawiał czoła problemom, zamiast pozwalać, żeby nas oddzielały. Miałaś rację. Uciekanie nigdy niczego nie rozwiązało, tylko stworzyło dystans, który teraz boli mnie bardziej niż jakiekolwiek konfrontacje mogłyby boleć. Myliłem się, chowając się za moją dumą, moimi niepewnościami. Ale teraz chcę stawić temu wszystkiemu czoła. Chcę, żebyś zobaczyła, że już nie ukrywam się za wymówkami. Jestem wrażliwy, tak, ale już mnie to nie obchodzi. Jeśli bycie wrażliwym jest tym, czego potrzebuję, żeby cię odzyskać, to właśnie taki będę. I proszę nie myśl, że robię to tylko dlatego, że boję się być samotny. To nie jest kwestia samotności. Chodzi o ciebie. Chodzi o to, co mamy, co jeszcze możemy mieć. Chodzi o to, jak sprawiasz, że czuję się żywy, w sposób, w jaki nikt inny nie potrafi. Kiedy myślę o nas, nie widzę tylko pięknych chwil czy szczęśliwych wspomnień. Widzę także błędy, milczenie, przerwane rozmowy. Widzę to wszystko, a mimo to chcę spróbować, bo nawet z problemami, nawet z bólem, to, co mamy, jest silniejsze niż wszystko, co nas do tej pory rozdzieliło.
Wiem, że możesz myśleć, że idealizuję za bardzo, że jestem uwięziony w przeszłości albo w tym, kim chciałem, żebyśmy byli. Ale tak nie jest, jestem tutaj, świadomy teraźniejszości, wyzwań, które jeszcze musimy pokonać. A mimo to chcę być przy tobie. Chcę stawić czoła każdej trudności razem z tobą. Nie mówię, że będzie łatwo. Nie mówię, że wszystko rozwiąże się w mgnieniu oka. Mówię, że jestem gotów podjąć pracę, odbudować wszystko od zera, jeśli trzeba, bo jesteś tego warta, bo jesteśmy tego warci. Potrzebuję tylko, żebyś dała mi jakiś znak. Spojrzenie, słowo, cokolwiek, co powie mi, że w twoim sercu jest jeszcze coś, o co warto walczyć. I jeśli to istnieje, choćby najmniejsze, przysięgam, że nie zmarnuję tej szansy. Nie chcę cię naciskać. Wiem, że decyzja należy do ciebie, że tylko ty możesz wybrać, czy warto spróbować jeszcze raz. Ale jestem tutaj, teraz, oferując wszystko z siebie. Nie będę chował się za obroną czy murami. Będę tutaj, cały, czekając na twoją odpowiedź, czekając na twoją prawdę, nawet jeśli będzie bolała. Jeśli powiesz, że już nie chcesz, że nie ma już nadziei, uszanuję to. Zaakceptuję, choćby miało mnie to zniszczyć od środka, bo to, co teraz najważniejsze, to żebyś ty była dobrze, żebyś była szczęśliwa, nawet jeśli to mnie nie obejmuje. Ale dopóki mam jeszcze szansę, dopóki istnieje jeszcze możliwość, choćby najmniejsza, będę walczył. Bo ty jesteś tym, czego zawsze pragnąłem, nawet kiedy byłem zbyt głupi, by to przyznać. Więc proszę, posłuchaj mnie. Pozwól mi udowodnić, że mogę być lepszy. Pozwól mi pokazać, że miłość, którą do ciebie czuję, nie jest fazą, nie jest przelotnym pomysłem. Jest prawdziwa, głęboka i tutaj pochłania mnie każdego dnia. Jestem w drodze i kiedy przyjadę, już nie będę uciekać. Będę tam, żeby wszystko usłyszeć, stawić czoła wszystkiemu, odbudować wszystko. Daj mi tylko szansę. Szansę, by pokazać ci, że tym razem to nie jest tylko puste obietnice. To prawda. Czekaj na mnie. Już prawie tam jestem. I tym razem cię nie zawiodę. Jestem już prawie na miejscu. Tym razem bez wymówek, bez strachu, bez niczego, co mogłoby mnie powstrzymać. Chcę tylko być przed tobą, spojrzeć ci w oczy i udowodnić, że wciąż warto walczyć o nas. Jeśli nadal jest tam coś, choćby najmniejsze, jestem gotów wszystko odbudować, krok po kroku. Daj mi szansę. Pozwól mi pokazać, że nauczyłem się na błędach, że jestem tutaj w pełni i gotowy, by stawić czoła wszystkiemu u twojego boku. Jeśli wciąż wierzysz, że istnieje możliwość, proszę, nie pozwól, aby ta historia skończyła się teraz. A jeśli dotarłaś aż tutaj, jeśli te słowa coś cię poruszyły, pomóż mi dalej. Zapisz się, zostaw lajka i skomentuj. Czy uważasz, że warto walczyć do końca o to, co czujemy? Twoja opinia znaczy więcej, niż sobie wyobrażasz. Porozmawiajmy o tym.